Zaraz zobaczymy, czy sobie poradzę przy do kawy w tym ekspresie w Żabce.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
No, tu się stawia kubek.
Tu nie, tak, ale niestety tu masz, tu masz taki dotykowy.
Tak. Witajcie, witajcie. No. Tak.
I tak mniej więcej, o, jak zegniesz palec,
Tak.
no na przykład jak zegniesz palec na tej wysokości, o na tej wysokości,
Poczekaj, po swojemu zrobię. Tu mam tak.
tak, to na tej wysokości masz czarn, czarną zwykłą, znaczy orgin, kawę z jakby, ka, ko, jak to się nazywa?
Na tej wysokości. Tak.
Contado, contado, kawa contado.
Wszystko. Kan kantadę może nie wiem.
No może być cantada, nieważne.
Włos, włoska jakaś, czyli czarna. Dobra.
Jak zrobisz o tak, to masz, to masz kawę, jak zrobisz tak, to dokładnie o w tym miejscu, jak tutaj jest, to masz kawę z mlekiem.
Ała! Poczekaj. Czyli jak, jak tu zrobić, żeby... Ca...
Nie, palcem jednym cię pokazałem pierwszym.
Próbuję po swojemu, poczekaj.
Panele przy krawędzi, panele przy krawędzi.
Filmujesz czy nie?
Kliknij dwukrotnie, by angielski, Stany Z.
Pokaż, jak się uczę.
Tak jest.
Próbuję po swojemu, cicho, muszę obrać sobie. Mam teraz tak.
Tu, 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 no.
Mam teraz tak. Spokojnie, to nic nerwy nic nie dadzą.
Pokaż.
I teraz, na, no jak wziąłem ten palcem środkowym,
No to jeżeli tutaj weźmiesz tylko minimalnie tutaj wyżej, to jest tą kawę z...
czyli na, na tym zgięciu mniej więcej, na tym zgięciu, jak jest z, z mlekiem, tak?
Tak. Kawę z tego. Z mlekiem, tak.
Czyli już mogę tak.
A jeżeli chcesz trochę dokładnie o tak tutaj jakby o tutaj trochę niżej, jest y, latte.
Tak, poniżej, tak, poniżej. Aha, to jest kawa z mlekiem, czyli tu muszę.
No to, no.
Już nacisnąłem?
Nie, jeszcze w moją stronę. O tu. Naciśnij. I, i naciśnij dużą. Tak, teraz tu.
Tu?
Tu, tak samo. I start na samym dole.
Tu.
Tu. Już.
To jest sam dół?
Już. No samym, przy samym tym, tylko taki centymetr jak...
Czekaj, teraz, dobra, pokażę sobie mniej więcej, gdzieś tam jest, na jakiej wysokości palca.
Boże, idźmy stąd już.
Na jakiej wysokości palca mam start? No, no muszę się uczyć się, no tak? Na przyszłość, żeby cię nie prosić.
Start masz na, na, na wysokości o tutaj, tak.
Tego?
Tutaj tak.
No to to się...
Jakby o tak.
Czy gdzieś tu mniej więcej?
Dokładnie o w tym miejscu. O w tym miejscu masz start.
W tym miejscu mam start, mniej więcej w tym miejscu start mam gdzieś tu, tak? Na środku, tak?
Tak. Już teraz, już teraz nacisnąłeś, już leci, tak?
No to... No wiem, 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 dobra, podaj mi telefon. Ach, lubię ten dźwięk.
Siddharsamaj Nagriwani. Przycisk. Domyślne.
Ach.
Polski, Polska. Przesuń w górę. Prze, ekran, zatrzymaj.
I robi kawę.
Robię kawę, dobrze.
Można sobie, wiecie co, tak naprawdę na spokojnie jeszcze parę razy jakbym poćwiczył, to można sobie to ogarnąć. Eee, jakby ktoś oglądał żabki z jak, jakichś ewentualnie menadżerów, to wiecie co, naprawdę dostalibyście dofinansowanie na e, obrajlowane. Tak naprawdę, żeby sam sobie mógł dany człowiek robić. Chociaż no, nie ma problemu z obsługą żabek, żeby e, pomagała przy tym. Zawsze jednak wolę prosić. Patrzcie jak leci, patrzcie, patrzcie. Zawsze wolę prosić, ale tak naprawdę e, już ogarnąłem to. Ach, ta kawa budzi mnie. Nie ma jak kawa z żabki. Moi drodzy. A żabki pamiętajcie, że macie wszędzie. Nawet na rondzie inwalidy, z tego co dzisiaj zauważyłem, wysyłając już jeden filmik. Poranek w żab- sklepie Żabka. Niewidomy czyta prasę. <laughs> Szukajcie. No. I już. No i co? I co? Smacznego!
Zatrzymaj nagrywanie.
Zapraszamy na hot doga i kawę.
Przycisk.